Tak. Się ułożymy mniej więcej na środku. Sprawdzimy, czy będzie słychać. Słuchawki chyba włączyłem. A najlepiej domyśl, pomyśleć, czy włączyłem słuchawki zaraz po tym, jak już włączyłem start. Dobra. Dzień dobry. Kilka miesięcy temu, jakoś no kilka, no ze dwa miesiące temu, kilka odcinków temu mówiłem na temat Marty'ego Scurlla, którego to nazwisko pojawiło się podczas ruchu hashtag SpeakingOut. I zapewne wielu z Was może się zastanawiać, jaki jest jego aktualny status względem tego, że no przecież całkiem niedawno, jak wspominałem, R O H oficjalnie powróciło do nagrywania eventów i gdzie w tym wszystkim odnajdzie się szanowny pan Marty Scurll? No cóż, no na razie się nigdzie nie może odnaleźć w dosłownym tego słowa znaczeniu. Jeżeli chodzi o Marty'ego Scurlla, sprawa wygląda tak, że Ring of Honor jest w trakcie śledztwa, a może bardziej ich główny właściciel Sinclair Broadcast Group jest w trakcie tego śledztwa, jednakże śledztwo to, jak podaje nam Wrestling Observer Newsletter, jest to śledztwo toczy się pff, ślamazarnym tempem, co oznacza, że ślamazarnie długo będzie też trzeba czekać, ażeby wiedzieć, jak to będzie z tym Martym Scurllem, w tę czy we w tę. Ponieważ jak się okazuje, na chwilę obecną nic się nie zmieniło, to śledztwo dalej jest w toku. Nie wiadomo właściwie, w którą to idzie stronę. Marty Scurll w swojej obecnej sytuacji nie jest zaangażowany w, w ogóle powiedzmy tak, w życie Ring of Honor. Jest obecnie, nie pracuje obecnie jako ten główny booker R O H, którą to funkcję przecież przyjął na początku tego dwa tysiące dwudziestego roku, co było wielkim entuzjazmem dla wielu fanów Ring of Honor. Ale z drugiej strony Scurll też wcale nie jest zwolniony z federacji, czyli tylko tak można powiedzieć, że jest zawieszony. I niby jest, ale praktycznie go nie ma. I tak to właśnie wygląda, mimo że właśnie ta jego akcja z, podczas tego ruchu SpeakingOut no, wyszła na jaw jakoś kiedy? Chyba pod koniec czerwca, jeśli dobrze pamiętam. Dzisiaj mamy pierwszego września i co? I ja no tak nie powiem, no i nic. Minęło trochę czasu i sprawa jest złożona. Pozostaje nam czekać na to, jak, jakie, jaki ruch podejmie Sinclair, Sinclair, o ile jakiś podejmie.
w tym roku, a może w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, cholera wie. Co oczywiście jest szkodliwe dla fanów, e, dla tych na pewno, którzy chcieliby powrotu Martiego, takiego już praktycznego, no bo oczywiście sama ta akcja, samo to wydarzenie, sama ta sytuacja, o której wspominałem te kilka odcinków temu, e, oberżyjcie sobie, jeżeli ktoś tego nie, nie przesłuchiwał. To już jest osobny temat i tak jak tam już mówiłem, niech sprawiedliwość nastanie, ale też wstrzymuję się mniej więcej tak z oceną, ponieważ no, my tak naprawdę jesteśmy w stanie stwierdzić z tego, że co nam było podane, co nam było przedstawione, ile z tego rzeczywiście jest prawdą. No, można tam domniemywać, że od czasu, kiedy wyszła ta sprawa z Martiego, z Martym Scurllem, on od tamtego czasu ani razu nic nie zatwił. W ogóle no, cicho się o nim zrobiło, więc można zakładać, że mniej lub bardziej sprawa jest w toku. No ale pod względem wrestlingowym, no co by nie sądzić, na pewno no, jest to troszeczkę, no użyję takiego słowa, krzywdzące, ponieważ mm, obecność Marty'ego Scurlla na początku roku e, jako tego głównego bookera R O H to był taki powiew świeżości. Czuć to było przez te pierwsze miesiące, zanim nastąpiła pandemia koronawirusa, o czym zresztą wspominałem tu już sto czterdzieści osiem razy i mogę to jeszcze powiedzieć sto czterdziesty dziewiąty raz. E, Ostat-, w ostatnich dniach mieliśmy no, powrót tej, tych eventów R O H. Skupienie było na, e, na turnieju wyłaniającym pierwszego, znaczy po długiej przerwie, po długiej przerwie, po czternastu latach R O H Pure Championa. To już było zaplanowane jeszcze przed wybuchem pandemii, czyli jeszcze wtedy, kiedy jeszcze Marty Scurll tam pociągał za sznurki, więc chociaż ponownie obecnie funkcję głównego bookera sprawuje Delirious, to można, być może jest w ten sposób, że on po prostu tylko wprowadza w życie to, co Marty Scurll tam wymyślił, więc kto wie, być może rzeczywiście będzie to jednak wy-, jakoś tam wyglądać, mimo że osobiście fanem technicznego wrestlingu nie jestem. Troszeczkę skaczemy z tematu na temat. No w każdym razie aktualny status prezentuje się w, te, tak, moment, w, taki, w ten sposób, że Marty Scurll jest pff, zamrożony. Ni w te, ni we w te, jak długo to potrwa, cholera wie. Jest to trochę denerwujące. Pozostaje uzbroić się w cierpliwość, pozostaje może mieć nadzieję, ponieważ nie ukrywam, że mam tam cichutką albo nie głośną nadzieję, że wszystko rozwiąże się w ten sposób, że no, czy będzie trzeba wymierzyć sprawiedliwość, czy też nie. Prawda okaże się być taka, że, że no jakoś już tam, kiedy to wszystko się wyjaśni, przyjdzie ten moment, że Marty Scurll będzie mógł powrócić, będzie mógł skupić się na Ring of Honor i znów wtedy odżyjemy, znów odżyje federacja tak pełną piersią właśnie pod rządami tego oto pana, a jeżeli nie, no to po prostu będzie to <laughs> robił nieoficjalnie, że no niby Delirious, a tak naprawdę a, tym razem żona się nie chciała przywitać z wami. <laughs> Niby Delirious, a tak naprawdę z Martym Scurllem będzie tam zagadywane. No i jakoś to się będzie ciągnęło, dlatego po prostu trzymam kciuki, ażeby sprawa się wyjaśniła, aby, teraz powiedzmy to po Lygrysowemu, aby wygrał wrestling. I dlatego też wiążąc te wszystkie głębokie nadzieje, również wobec tego, co czeka nas niedługo, kiedy jest sobota tam dwunastego września, więc jakoś w poniedziałek następny, czternastego mniej więcej zapewne będziemy mogli zacząć obserwować w internecie te pierwsze eventy R O H po pandemii, po wznowieniu z powodu tej pandemii koronawirusa. Mam nadzieję, że jednak będzie można odczuć ten powiew, powiew świeżości, chociażby z tego względu, że jest to pierwszy, będzie to pierwsza gala R O H od siedmiu miesięcy, no prawie siedmiu miesięcy. Zatem mając nadzieję, licząc na ten powiew świeżości, kończę transmisję oczywiście swoim niewyświechtanym, kurwa, nie przychodzi mi nic lepszego, swoim tradycyjnym tekstem, mianowicie jako iż <clears throat> oglądajcie Ring of Honor.